Ale my teraz kręcimy coś?
siedemnastej.
Siostrze Faustynie.
A, tak!
Cześć. A jesteś też z Poznania?
Teraz naklejamy, weź sobie oku, masz dwie naklejki. Dam ci tutaj dwie płyty. O. I precyzyjnie ma być. Jak jest chirurgiczna precyzja.
Parapetówkę. Mamy taką, ale
Zapałki są takie fajne, też takie tradycyjne.
Dominikańska Szkoła Wiary to cykl spotkań poświęcony w tym roku świętym. Cykl nosi tytuł Wywiady ze świętymi. Spotykamy się co miesiąc w klasztorze Ojców Dominikanów na Freta w sali prowincjalskiej. W tym roku spotkania współorganizowane są razem z wydawnictwem W Drodze. Wywiady przeprowadzane są przez panią Annę Sosnowską oraz pana Mikołaja Foxa. Naszymi gośćmi są osoby często znane. Do tej pory gościliśmy już między innymi pana Przemysława Babiarza czy Szymona Hołownię, a przed nami spotkanie z Radosławem Pazurą. Jeszcze coś, myślałam, że chcesz coś powiedzieć. Na podstawie przeprowadzonych w tym cyklu wywiadów powstanie zredagowana dzięki wydawnictwu książka pod tym samym tytułem jak nasz cykl, czyli Wywiady ze świętymi, którą będzie można nabyć już w przyszłym roku.
Faustyna bardzo, że czasami ponieważ nie znajdowała zrozumienia u ludzi, mówiła: Boże, odpuść mi, prawda? W moim życiu to jeszcze może chodzi po prostu o człowieka, o to świadectwo. Zawsze chciałam być lepszym człowiekiem, chciałam nad tym pracować. Który oczywiście czuł bluesa bardzo. Ja starałam się temu dorównać i bardzo dużo słuchałam tej muzyki.
Też jakieś tchnienie ducha w tym wszystkim. Tak się to samo układało. Zresztą tak ta książka jest zbudowana, że ona jest pisana według naszych spotkań.
Proszę Państwa, mamy zaszczyt zaprosić Państwa na spotkanie z Radosławem Pazurą, które odbędzie się szesnastego marca przy okazji Dominikańskiej Szkoły Wiary w Kościele Dominikanów przy ulicy Freta dziesięć. Serdecznie zapraszam.
Szkoła Wiary zaprasza.
Dominikańska Szkoła Wiary zaprasza.